To, o czym chcę powiedzieć dzisiaj, jest bardzo naturalne. Jest tak naturalne jak oddech, ale jest niezwykle trudne. To równowaga pomiędzy dawaniem i braniem. Jakbyś pomyślała o tym dokładnie tak, jak myślisz o oddechu. Robisz wdech i robisz wydech. Żebyś mogła zrobić wdech, potrzebujesz zrobić wcześniej wydech i odwrotnie. I dokładnie tak samo jest z dawaniem i braniem. Żebyś mogła dać, najpierw dostajesz. Żebyś mogła przyjąć, także potrzebujesz dać. Wtedy, kiedy za dużo dajemy, czujemy się wyczerpane, czujemy się nadużyte, czujemy, że coś jest nie tak, nawet jeśli nie wiemy, czym jest to coś nie tak. A wtedy, kiedy jesteśmy nastawione tylko i wyłącznie na przyjmowanie, mogą pojawić się jakieś wyrzuty sumienia, może się pojawić takie odczucie pustki, niewłaściwych proporcji. A żebyśmy mogły doświadczać równowagi, za którą tak bardzo w życiu tęsknimy, musimy pozwolić sobie zarówno na dawa-, na dawanie, jak i na przyjmowanie. Jednym z nas łatwiej jest dawać, innym przyjmować. A gdyby od dzisiaj zacząć myśleć o tym, że to jest tak samo jak z oddechem i zadbać zarówno o wdech, jak i o wydech. I dać, i brać. I gdybyś sobie właśnie teraz zadała pytanie, co chciałabym dzisiaj dostać? I za każdą rzecz, którą dostajesz dzisiaj, żebyś powiedziała dziękuję. Niezależnie od tego, czy to jest kubek kawy od przyjaciółki, czy promień słońca. I zadaj sobie też pytanie, co chcesz dzisiaj ofiarować i komu. I zrób to z prawdziwą radością.